Hej, witam Was w kolejnym vlogu na kanale i tak, ten film zaczynam telefonem, ponieważ mój aparat jest ledwo żywy, bo nie naładowałam go, a teraz nagrywam filmik My Morning Routine, który Wy zobaczycie już niedługo. I jest dzisiaj tak, 31 sierpnia. Jest to no, ostatni dzień sierpnia. Już niedługo do szkoły. Jest jakoś po 8. W tle możecie słyszeć mojego pieska, Kukiego, z którym tak właściwie dzisiaj też będę nagrywać film. Także naprawdę dzisiaj mam dzień nagrywania i postanowiłam, że nagram dla Was vloga. W sumie dlaczego by nie. Tutaj za mną sterta książek do przeczytania. Ja już zaczęłam nagrywać my morning routine, mam pierwsze sceny. No i jeśli Was zastanawia, czemu mój piesek tak bardzo szczeka, to to, że on jest teraz zamknięty w pokoju sam i on się uczy zostawać sam. Zaraz do niego pójdę i go wypuszczę. Niech się trochę uspokoi. Także mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać to, że część filmu będzie kręcona telefonem, a część filmu będzie kręcona aparatem. Jest chwila po tym, co się z wami przywitałam, znaczy jest 9:00 i jestem z Kukisiem na dworze aktualnie. No. Także na koniec to już jakoś od 8:40 chyba. To w ogóle się zaczęło tak ładnie, cichutko zachowywać. Jak tam weszłam, znaczy jak go wypuściłam, co może zobaczyliście na filmie, może nie, nie wiem, czy nagrałam. Miał mokry pyszczek, czyli pił wodę. Trochę kojec był przewrócony lekko i jak tylko weszłam, to on się tak cieszył i skakał i chwycił za zebrę i się zastanawiałam, czy on się bawił zebrą po prostu. A teraz szuka chyba reszty, bo jestem sama w domu, a on nie wie, gdzie jest reszta. I tak, nagrywam dzisiaj filmik z nim. Czyli dzień w sumie z Kukim, który wy zobaczycie 6.
Września na jego 5 miesięcy. Chodź, Kukiś, idziemy do domku. Muszę dalej nagrywać my morning routine. Zrobiłam sobie śniadanie, tutaj mam picie i tutaj mam książkę, którą aktualnie czytam, czyli Harry Potter i Zakon Feniksa. Także ja teraz będę jadła, aparat mi się ładuje, bo już padł kompletnie. Więc no, muszę zaczekać, aż się naładuje, wtedy dokończę my morning routine i wtedy będę dalej nagrywać inne filmy. <laughs> Plus jeszcze tego vloga. Dobra, powiem wam tak, jest prawie 11. Byłam przed chwilą na dworze z Kukisiem. Mieliśmy rozwiesić pranie, no i on przy okazji też szedł. I jak on grzecznie leżał ładnie obok, no po prostu słodziak. Teraz jak wróciliśmy do domu, to się położył i poszedł spać. Położył się na panelach, bo jest tak strasznie gorąco i myślę, że nagram jakiś filmik. A, film nagram później dopiero. To ja muszę chyba pójść się przebrać najpierw, bo w tej koszulce nie dam rady, a tą koszulkę zostawię sobie na dole. Ja będę nagrywała dzisiaj więcej filmów, dlatego wiecie, będę miała na zmianę. I wezmę chyba jeszcze jedną, także będzie dobrze. Więc tak, teraz sobie będę montować film, który nagrałam niedawno. <laughs> A kokinek się na mnie patrzy tak słodziutko. No popatrzcie tylko. No popatrzcie tylko, jaki słodziak. Dobra, więc jest później. Nie wiem, która dokładnie godzina. Ale robię sobie właśnie pizzę, już wyciągam właśnie sobie składniki. I jeszcze nie zmontowałam filmu, znalazłam sobie muzykę, jaką na pewno wykorzystam. No i też muzykę jakąś inną. I babcia była i spędzałam czas z babcią i z Kukisiem. Także teraz robię obiad. Właśnie włożyłam pizzę do piekarnika. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo no, robiłam trochę inaczej niż ostatnio, bo nie miałam drożdży tych takich innych. Tu są te sypkie i mam nadzieję, że to wyjdzie. No chodź. Noga. I zobacz.
Update. Zjadłam obiad. Trochę pizzy. Cookies się położył, bo się bawiliśmy. Byliśmy na dworze zabrać pranie, jest strasznie gorąco i teraz w końcu zasiadam do <laughs> montowania filmu, który będzie jutro. Także teraz będę montować. Jak skończę ten film, już całkowicie, że będzie po prostu tak, jak sobie wyobraziłam, to wtedy dopiero zacznę nagrywać kolejne, a kolejne to już mogę mieć ponagrywane, a montować mogę je później jakoś. Także tym się teraz będę zajmować.
On powiedział, że ja jak syn dla niego
Jestem w trakcie montażu filmu. Dosłownie na samym początku. Ciągle. Wiecie co? Myślę, że dzisiaj na pewno nagram jakiś film, bo nawet moje włosy się tak bardzo ładnie ułożyły, tak pofalowały. Trzeba to wykorzystać. Kolejny dzień, ale w sumie wczoraj zapomniałam zakończyć tego vloga. I wczoraj później robiłam sobie paznokcie, wyglądają tak, no i mi się bardzo podobają, <laughs> może wam też. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego vloga. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!